Gdy czerwone serce zostanie wypełnione plastikowymi nakrętkami, następuje ich sprzedaż, a następnie pieniądze trafiają do osób potrzebujących. Wcześniej takie plastikowe nakrętki zbierano do kartonów czy reklamówek. Dziś Szkoła Podstawowa numer dwa imienia Kornela Makuszyńskiego w Chojnie dzięki Radzie Rodziców może cieszyć się z takiego oto projektu.
My się cieszymy, że to serce będzie się wypełniało, ponieważ nic tak nie działa na wyobraźnię jak wypełnianie się serduszka nakrętkami, o czym świadczy, że już zebraliśmy tyle i możemy komuś pomóc.
Akcja z takim sercem znana jest w całej Polsce, zatem dyrektor szkoły nie kryje wzruszeń, gdyż spełniono jej marzenie.
Moim marzeniem było takie serce mieć, bo widziałam rzeczywiście na stronach internetowych, że w wielu miastach się pojawiły, ale głośno nie wypowiadałam swojego marzenia, bo twierdziłam, że jest czas na to, żeby poszukać pieniędzy na takie serduszko.
Rok dwa tysiące dwudziesty dla szkoły podstawowej kończy się wspaniale, ponieważ wtedy nastąpił zakup serca, a dokładniej przed świętami Bożego Narodzenia. Wtedy także zostało ono zamontowane przed budynkiem szkoły.
Projekt został zrealizowany przed świętami Bożego Narodzenia i w momencie, kiedy został zamontowany, to automatycznie pojawili się okoliczni mieszkańcy, którzy przyjeżdżali tutaj z workami nakrętek, wsypywali do serca. Głośno nam mówili, że to jest świetny pomysł, dlatego bardzo się cieszymy, że oprócz tego, że nasze dzieci otrzymały taki fajny prezent, to jeszcze mieszkańcy Chojny mogą sobie tutaj w sposób e, prosty wsypać e, nakrętki.
Do sieci zaś trafił filmik, w którym widzimy przede wszystkim radość, że niesiona pomoc będzie taka, o jakiej się marzyło.
Chciałabym bardzo serdecznie podziękować swojej kreatywnej Radzie Rodziców, a szczególnie pani Ewie Pietrucha, która zajęła się organizacją i e, podpisaniem umowy z firmą. Oczywiście dziękuję bardzo serdecznie sponsorom, rodzicom, przyjaciołom szkoły, którzy złożyli się na to, abyśmy to serce mogli mieć tutaj w szkole. Bardzo serdecznie dziękuję za ten prezent i myślę, że wypełni ono nasze e, potrzeby, a i spełniło się moje małe marzenie.